Hej wszystkim, tu Pyra w Korei. Witam was z nietypowego miejsca, ponieważ jesteśmy teraz w miejscu, które nazywa się Seoul Sky i ono się znajduje w Lotte Tower, która jest najwyższym, która jest najwyższym budynkiem w Korei. Ma pięćset pięćdziesiąt pięć metrów. Ja tutaj byłam już kilka razy, ale mój tata i jego partnerka nie byli, Teoś też nie był, więc taki pierwszy raz. Zanim się wjedzie, chyba się najpierw jeszcze gdzieś przez coś przechodzi. Nie. Wchodźcie, wchodźcie. To jest wejście do windy teraz. Zanim się wejdzie do windy, jest tutaj w razie jakby były kolejki. Jakby tu były kolejki, to tutaj wpuszczają, nie? Ale dzisiaj nie ma nikogo. Nie. Tu nam robili fotkę. Tu robią fotki. I potem można te fotki odebrać oczywiście za opłatą oczywiście. Tu. A takie coś się dostaje, żeby potem odebrać. Zjedziemy w dół, żeby wjechać w górę. Dobrze. <laughs> Uważaj. Jakąś wystawę tu zrobili. Pewnie coś poodkrywali. Pokazują mi po prostu, z czego jest zbudowany, jak budowali.
Skały jakie były.
Jakie skały, tak.
To architekt?
A nie wiem.
O, jak zaczynali.
Nie, to po prostu jest jakiś prezes grupy Lotte. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym tutaj było jakby zaznaczone, że tutaj coś będzie, a dopiero w dwa tysiące szesnastym skończyli budowę. Wielkie kolumny od szóstego piętra pod ziemią do siedemdziesiątego szóstego piętra i czterdzieści procent całego ciężaru zabierają. Takie sześć mają takich mega kolumn. O, jakie drzewko. Zaraz będziemy wsiadać do e, windy. Tu jest mega ładnie, mega ładnie. Ua! Ua! Jak niebiesko. Niezbyt korzystny kąt. A to są te koreańskie. Przyjechało? Czyżby przyjechała winda? No?
시원해.
Aha. Hej. Hej. <laughs> Apa zapku, 엄마 잡고. Gdzie ty idziesz?
To?
Trochę trwa, zanim przyjedzie.
Ale to jest jedna tylko taka winda?
Właśnie kiedyś pamiętam, że były dwie.
No bo tam.
원래 두 개 있지 않았어? 하나 있었나?
Mm.
A my jesteśmy teraz na B dwa, czyli podziemie dru- drugie, nie?
Due to pressure changes caused by high speed, you may feel your ears being clogged temporarily. After finishing all the viewing,
Filmem, film możesz robić do góry, do góry, no.
Tak?
No, uważaj, do góry będziesz miał filmik, zobacz.
조선시대 경복궁 근정전에서 시작하여 한강을 중심으로 한 현대 서울의 발전 모습과
I teraz patrz, pisze ile, na którym jesteśmy piętrze, widzisz? Widzisz, jak pisze? Na którym jesteś piętrze.
A.
롯데월드타워의 건설 모습을 감상하실 수 있습니다. You can follow in the footsteps of Seoul's transformation into a modern city, beginning with Geunjeongjeon Hall at Gyeongbokgung Palace, built during the Joseon Dynasty, and on to
Ja ślina. Nic nie tego nie rusza.
siedemnaście. No i tu wysiadamy.
환영합니다. 해외의 새로운 세상 서울 스카이 전망대에 도착하였습니다.
여기 앉아야지. 아, 여기 난간대로. 오. fajnie wrażenie to robi, jak otwierają to okno, nie?
Aha.
O. 여기 포토존? 티켓을 올려주세요. 아.
같이 같이 서시라 그래요.
To.
Stójcie tam, gdzie są te słupki. Halo. 잠깐만. 여기 해야 되나? 기다려봐. 아들. 잠.
Tak zrobiło?
Nie, poczekaj.
Do góry.
그래, 알았어. 그럼 이십팔 층에 하자.
Patrz, zobacz.
Widzę, widzę tego. Hmm. 들어가야지. 어머, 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 어머. <gasps> Teo, co tam jest?
O! Nie.
안 무서운가 보다.
O, 하나 더. <laughs> Idziesz dalej? Ja, gdzie idziesz? Teo, chodź tutaj. Andy! <laughs> Seul, rzeka Han. Przymarznięta chyba nawet, czekajcie. O, wszystko wygląda jak domki z zapałek z tej odległości. To są wysokie wieżowce. Na trzydzieści pięter albo wyżej. Wyglądają na malutkie. <laughs>
뛰고 싶어, 뛰고 싶어?
<laughs> Tu można sobie zrobić zdjęcie z gwiazdorem. Z gwiazdorem powiadam. Nie kłóćcie się ze mną. Tutaj masz te lornetki, ale one są e, digital, czyli one są elektroniczne, nie? Nie optyczne. Jakby coś tam z nieba leciało, nie? Ładnie niebo wygląda tutaj, nie? Tak jakby świeci, świeci akurat tam, tak mega. I masz jakby trochę ze słońcu, jakby, tylko taki kawałek, reszta już jest w cieniu. Tutaj jest Lotte World, czyli park rozrywki. Sporo ludzi jest nawet. Wy nie widzicie, czekajcie. A, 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 coś widać. Są ludzie. O, tu się zebrali. Wow. Jak 귀여워. Znowu. Ło.
여기가 훨씬 깨끗한 것 같은데?
그러게. 와. 아이고, 아이고.
안 무서워?
안 무섭나 봐.
이거 좀 무서워.
어, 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 어. Obowiązkowo w takim miejscu trzeba sobie zrobić zdjęcie. Tata sobie... Uuu. <laughs> Weszłam tacie w zdjęcie. Możesz sobie zrobić sam jeszcze raz. O, bo ja sobie tutaj chodzę. Wow, wow. I słuchajcie, przedłużenie. Mamy widoczek na cały Seul. Nawet ładna pogoda dzisiaj. Słońce jeszcze nie zaszło. Też jest tutaj fajnie przyjść właśnie jak yy, zachodzi słońce. Wtedy ma się i ciemno, i jasno, i ogólnie jest ładnie. Uuu. A moje dziecko niczego się nie boi ewidentnie. Wjeżdżamy jeszcze wyżej. Teraz krótka przerwa. Chcieliśmy kawę, ale tutaj chyba kawy nie sprzedają, ale są milkshake'i, więc yy, wypijemy sobie po milkshake'u. Teoś wypije sobie trochę wody. Twój yy, napój of choice, to się mówi, nie Teo? Mamy tu milkshake'i. Tata truskawkowe, pani Ewa espresso, Tedzin zwykły, a ja borówkowy. Wyjątkowo, bo zwykle biorę... Co? Co chcesz tą kartkę? A! Tu jest taka kartka i później właśnie odbierzemy zdjęcia z tego, robione tutaj, ale tak, hmm, hmm, no tak. Kupione?
<laughs> A może chcecie karykaturkę?
Nie, to nie będziemy się karykatować.
Nie, nie chcecie karykaturki. Tradycji stało się zadość, bo i Krzysiu, i Marta mieli tutaj rysowane karykatury, to teraz tata z panią Ewą.
Jeszcze lat młodszy.
<laughs> Nie ma tak, nie ma tak.
Ale bez marszczek.
Dobrze. Ale to ona tak nie rysuje jeden do jeden, więc się pani martwi, ona to tak tylko po prostu patrzy i ona sobie wymyśla. Tak, tak, tutaj dokładnie to nie będzie tak samo. Dobra, przyjdę za trzy minutki. Przyszły nasze, znaczy ja przyniosłam nasze milkshake'i. Pani Ewa, tata, opa, na. Idziemy zobaczyć, jak tam idzie.
Się nie śmiej.
No pani Ewa no tak z dwadzieścia lat młodsza, to... Zobaczymy, jak tam tata, bo na razie oczy są tylko. Pani Ewa już jest. No, pięknie. I znowu sprawdzamy. No pięknie. A ile?
장소도 써드려. 이름 여기 써달라.
Da, można napisać wasze, wasze imiona, żeby ona mogła napisać, bo ona nie wie, jak się pisze wasze imiona. Mm.
날씬해지셨네요.
<laughs> 그거 얘기, 그런 얘기 하면 안 되지. On mówi, że...
Ona się śmieje.
O, nie, nie, on mówi, że odmłodniliście, wyszczupleliście <laughs> wszystko. Już. <laughs> Zostaniecie tak, a potem trzeba będzie w ramkę, myślę, oprawić ładnie, żeby było, no. No. Tu mamy sto dwudzieste piętro, najwyższe piętro i tutaj można wyjść na taras. I ciągle nie możemy znaleźć wyjścia, ale to jednak tutaj. Robi się podobno zachód. O, jak zimno. O, ciuło. O, wyszliśmy na zewnątrz. Pooddychać powietrzem na sto dwudziestym piętrze. Uff. Czupta. Uuu. Ua. Mm. Wow. Ciągle tutaj najlepsza miejscowa. Najładniej to wygląda.
I tutaj mamy sklep z pamiątkami oczywiście. W takich miejscach zawsze są pamiątki. Można sobie kupić, proszę, szklaną Lotte Tower. Jakieś długopisy. Teraz modny jest ten tygrys, więc wszystko jest tym tygrysem. Przez K-pop Demon Hunters. Oczywiście magnesy i jakieś inne duperelki. Nie wiem, czemu to nie wygląda jak ta. No proszę. Jaki ładny magnes. Są takie. Takie. Pełno magnesów od wyboru do koloru. 이런 것도 만들었네, 여기. Tutaj życzenia się wpisuje. Nie było czegoś takiego wcześniej. Ja to widzę, że zrobili. Że można sobie życzenia powiesić. Więcej magnesów. Zjeżdżamy. Zjeżdżamy, zjeżdżamy. Ze sto dwudziestego pierwszego piętra. Oj. U, koniec, koniec naszej podróży. Magiczna zmiana miejsca i już wieża, na której byliśmy, jest za nami. No, tu za tą choinką. A my jesteśmy nad rzeką Han. Proszę bardzo. Tutaj się to nazywa Park Tuksom. No jest trochę smutno już, bo grudzień, wszystkie kwiatki śpią na zimę. Ale no przyszliśmy podziwiać rzekę Han, bo tata koniecznie chciał zobaczyć rzekę Han z bliska. Więc idziemy nad rzekę Han. Widoczki są bardzo ładne. Dzisiaj pogoda świetna, jak widać. No wygląda to niesamowicie z tymi chmurami, więc myślę, że fotki będą ładne. Fotki będą ładne, jak sobie zrobisz. Tutaj ćwiczą, proszę bardzo, na spacery chodzą z pieskami. Nawet dwoma pieskami. No. A my tutaj nad rzekę możemy zejść, albo można się iść, przejść w tamtą stronę, poszukać Pionijomu, czyli sklepu całodobowego, bo jak już wielokrotnie mówiliśmy z Tedzinem, najlepiej smakuje ramion nad rzeką. O, tu lepiej widać tą. W ogóle strasznie na, na kamerze wychodzi mała ta wieża tutaj. Ona jest znacznie bliżej, jak patrzę moimi oczkami. Tu wygląda tak daleko, a tak na moje oczy, o, wygląda to tak mniej więcej. O, tak. No, nawet, nawet powiedziałabym, że o, nawet tak. Słuchajcie. <laughs> Czuję. Christmas. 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 Rybki łowią w rzece Han.
Ty, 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 ty.
여기 카페 있다.
A, 그래?
한잔 하시자 그래라.
Idziemy na kawkę. Nad rzeką Han. Ramion 아니고, 라면 아니고, 카페? <laughs> Ten koleżka z tyłu. No to idziemy. Wow, jak świątecznie. Tak jak mówiłam, pełno ludzi je ramion nad rzeką Han. A to zobaczcie, jakie widoki. Pięknie, kolorowo. Spokojnie. Lekko zimowo. Ale śniegu jeszcze nie ma.
이쪽 한 바퀴 타고 오시라 그래.
<laughs> 지금 안 하는 것 같은데. 지금 퍼져, 퍼지면은 진짜 끝이야. Tu można kupić ramion.
Tu?
Tak, można, no bo zobaczcie. Jeszcze bliżej. Jeszcze bliżej. Takie są kubki ramionu, na których można jeść nawet, widzicie? Sygnowany ramionem. I oczywiście są stacyjki do robienia ramionów samemu. I oczywiście można sobie siedzieć i jeść. Ale my jesteśmy na jedzenie, więc nie jemy. My jedziemy do domu, bo zimno. Zimno, zimno. I czas wracać. <laughs>
It's the happiest season of all.
Stańcie z nimi.
With those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call.
<laughs>